Tu ma w kolejnym odcinku dzisiaj my jesteśmy w gierce, która się nazywa The Sky is Falling.
Opowieść malutkiej zaintrygowała smoczycę.
Um, dzisiaj jest taka pogoda, że jest bardzo fajne słoneczko i tak tu takie słonko jest bardzo ważne, przepraszam, że um, tak na moje włosy i na moje ciele i na, tak na całej um, tej na e, <laughs> kamerze jest to, ale to ale mm, nie szkodzi, bo kiedy będzie zima.
Oczywiście, że pójdzie zobaczyć. Żenusie też chciałyby dołączyć. Cóż, to doprawdy niesamowite. Robot podarował małemu dmuchane koło. Jaka szkoda, że mały nie zwykł pływać.
Nie jest voting time, ja zaraz to przegapię i to nie będzie fajnie.
O, nadchodzą już pozostali. Ciekawe, czy robot znajdzie też coś dla nich.
Dobra, proszę, proszę, proszę. Nie. No, dobra, mamy normal. Dobra, to fajnie, bo um, ja jeszcze tego nigdy nie grałam i um, ja bardzo um, no chyba fajnie zacząć od um, od normal, um, bo ja jeszcze tego nigdy nie grałam i chyba to jest fajny początek.
Nareszcie zadowolony A ciekawe, co znajdzie dla mamy. Wygląda, że jej się podoba. Może użyję tego do...
Dobra, tu, tu, tu.
Cóż, jestem pewien, że zrobi z tego jakiś użytek.
Zrobimy tak sobie jedną rundkę, bo um, na moim telefonie, że na aparacie um, nie mam aż tak tyle miejsca.
Doskonały prezent dla babci. Czegoś takiego nigdy nie zrobiła na drutach.
Na tak, tak na tyle. Więc zrobimy tak um, jeden, bo ja tyle nie, mi tyle nie wytrzyma chyba telefon,
Świetny wybór. W sam raz na specjalne okazję.
bo ja dużo tu instaluję i nagrywam, więc tak. Dobra, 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 dobra.
O, ale co z malutką? To jej się chyba spodobało.
No nie, no nie, no nie.
Tylko gdzie ona to położy?
Hej, jeszcze no, prawie zginęłaś.
No i już, dla każdego coś nowego.
Dobra, więc tu
To trochę wszystkich zaniepokoiło.
mogę tu zostać, a nie, nie mogę.
Dlaczego metalowy robot grzechocze puszką?
Dobra.
Tata dziękuje robotowi za prezenty.
O nie, nie, nie.
Już rozumiem.
Dobra, mam. Dobra, prawie zginęłam wtedy, ale chyba byłam...
Robot chciałby otrzymać zapłatę za wszystkie rzeczy, które im dał. Jego pojazd to zapewne obwoźny kran.
Właśnie byłam... Miałam szczęście.
Ale Żeńkusie nie używają pieniędzy.
Wiecie? Miałam bardzo duże... Mam, miałam bardzo...
Tata już wszystko zrozumiał.
Um, mam, miałam... Ma, miałam, ma, ma, miałam, miałam, miałam <laughs> fajne szczęście, szczęście, um, bo...
Pójdą po prezenty dla robota, a mały zostanie i dotrzyma mu towarzystwa.
O nie, mi to robi na przekór. Nie, oni mi na pewno to robią na przekór, bo...
A to co?
No bo nie wiem. Ale na pewno mi robi to na przekór.
No, no, no. Dobra, nie robią mi to na przekór, widzicie?
Co za przedstawienie.
Ta gra mnie nie lubi, ale mam jedno życie.
Brzękusie nigdy nie widziały czegoś takiego.
A ja próbuję przedłużać tak najdłużej, żebym, żeby ten odcinek był fajny, bo gramy tylko jedną rundkę i wtedy spróbujemy, spróbujemy
Ojej, prezent mamy i taty jest za duży i nie mieści się w furgonetce robota.
zrobić oby. I wtedy kończymy film. Bardzo was przepraszam, że dzisiaj będzie taki krótki odcinek.
Poza tym roboty nie jadają zupy.
Bardzo was za to przepraszam, ale to nie moja wina.
Mogłyby od niej zardzewieć.
Do telefona. A znaczy nie telefona, kamery. Okej, o. No i od razu zginęłam. Dobra, ja tak chyba będę robić.
Ojejku, żaden z tych prezentów nie nadaje się dla robota.
O tak. No, nie wiem, czy wam to przeszkadza, ale ja myślę, że tak będzie troszkę łatwiej.
Hmm. Malutka wpadła chyba na jakiś pomysł.
To są ciężkie skoki. Wygląda, że nie da się tu skoczyć, a tak naprawdę to się da.
Malutka potrzebuje pomocy metalowego kurczaka.
I to z łatwizną.
Ciekaw jestem, o co chodzi.
Dobra. Dobra, właśnie męczyła się.
Rozumiem. Malutka pomyślała, że może metalowy kurczak ma coś metalowego, co nadawałoby się na prezent dla metalowego robota.
Zginęłam. Um, jeszcze chyba pół rundki zagram i wtedy pa. Sorry za to, ale to prawda.
Dobra myśl.
Dobra, wiecie co, mi się boję, że ta kamera mi po prostu zgasi, a ja nie będę mogła wam po prostu tak powiedzieć papa i wszystko. Więc um, jeśli wam się spodoba filmik, nie zapomnijcie zostawić łapkę do góry i nie zapomnijcie oczywiście subskrybować. Um, to jest mój drugi odcinek um, i mam dwa subskrypcje, um, więc proszę was, żeby subskrybowali.
Robot nie jest zainteresowany tym, co przyniósł metalowy kurczak. Podoba mu się radiowy kask malutkiej.
Proszę, proszę, proszę.
Ale przecież tego nie mogą mu oddać.
Proszę, proszę, proszę. Dobra, um, więc jeśli wam się spodoba filmik, nie zapomnijcie zostawić lajka i pa pa!
O, dobrze. Tata coś wykombinował.
Pa, pa, pa!